Na dzień dobry powiem coś, co wielu zaboli. Co niektórym zagotuje krew, ale to jest fakt, nie opinia. Wasze P S pięć i Series Xy chowają się przy jednej konsoli i tą konsolą jest Nintendo Switch. Tak, wiem co myślicie. Przecież P S pięć to jest potwór. Series X to jest najmocniejsza konsola świata. I technicznie macie rację. Tylko że moc nie sprzedała ani PlayStation, ani Xboxa, tak jak sprzedał się Switch. Fakty są brutalne. Switch rozjechał konkurencję w liczbach sprzedaży. Switch pokonał P S cztery. Switch przegania P S pięć i Series X razem wzięte. I te konsole mogą patrzeć na wyniki Switcha z daleka. Switch to sprzęt mocowo z okolic P S trzy, wczesnego P S cztery, a stał się jedną z najlepiej sprzedających się konsol w historii. I dzisiaj wyjaśnię, dlaczego tak słaby technicznie sprzęt wygrał. Jak to możliwe, że Nintendo bez cztery K, bez ray tracingu i bez kosmicznej mocy po prostu gniecie rynek? Oraz czemu PlayStation i Xbox mogą się uczyć od firmy, która robi konsole z innej epoki. Zapraszam, będzie konkretnie. No dobra, zanim świat, najpierw Polska. Dlaczego Nintendo w ogóle było w Polsce w pewnym sensie niewidzialne? Yy, u nas Nintendo ma specyficzną historię. Retro gracze wiedzą, o co chodzi. <laughs> Pegasus, klon N E S-a i to taki dziki, bazarowy, nieautoryzowany, więc ludzie u nas w latach dziewięćdziesiątych grali masowo w gry od wielkiego N, ale nie wiedzieli, że to Nintendo. A Nintendo z kolei, no cóż, tak jakby nie widziało Polski na mapie, brak polskich wersji, brak wsparcia, brak marketingu. Dopiero od paru lat, głównie od Switcha, zaczęło się coś zmieniać. A mimo to, i to jest klucz, fenomen Nintendo to nie jest temat polski, to jest temat światowy. I światowe wyniki są obłędne. Nintendo tak naprawdę wygrywa, bo zawsze ryzykowało. Zaczynamy od fundamentu, który PlayStation i Xbox dawno porzuciły. Ryzyko, eksperymenty i odwaga, żeby zrobić coś innego. Przykłady? Hmm, Nintendo D S było totalne szaleństwo, bo Sony tak naprawdę zminiaturyzowało P S dwa i wsadziło nam je do kieszeni. Ale Nintendo, dajmy ludziom dwa ekrany, w tym jeden dotykowy. W dwa tysiące czwartym roku ekran dotykowy to był szok. I w sumie brzmi jak żart, bo P S P miało dużo więcej mocy, ale wynik? sto pięćdziesiąt cztery miliony sprzedanych egzemplarzy. P S P? Połowa tego. I to mimo to, że D S miał grafikę jakościowo taką, że była to przepaść przy P S P.
Przykłady dalej? Wii. Sony i Microsoft moc, grafika, H D. Nintendo mamy damy pilot od telewizora jako kontroler, bez H D M I, bez dysku tra-, twardego. To było ryzyko, a jednak Wii sprzedało się w ponad stu milionach sztuk. Więcej niż P S trzy i więcej niż Xbox trzysta sześćdziesiąt. A przecież Wii to był GameCube na sterydach. Konsola mocowo nie miała podjazdu do P S trzy czy trzysta sześćdziesiąt. Kolejny przykład? Oczywiście Nintendo Switch. Przenośne PlayStation trzy i pół, PlayStation trzy Pro. A mimo wszystko stało się bestią sprzedaży. Gry wymagające, takie jak Wiedźmin czy Hogwarts Legacy, wyglądały bardzo średnio. A jednak Switch sprzedał się w stu pięćdziesięciu czterech milionach sztuk i dalej się sprzedaje, yy, gdzie możemy tak naprawdę przewidywać, że pobije P S dwa i zapewne Nintendo ma to na celu. Yy, to jest jedna z najlepiej sprzedających się konsol w historii i ma zadatki na to, żeby być najlepiej sprzedającą się konsolą w historii. Dlaczego? Bo Nintendo robi konsole, które po prostu mają sens. Gameplay jest ważniejszy od grafiki, fun jest stawiany ponad mocą, a ciekawy pomysł na konsolę jest fundamentem tej frajdy i gameplayu na najwyższym poziomie. No tak, powiecie pewnie Wii U. Zgadzam się, dwanaście milionów sprzedanych sztuk. Największa porażka Nintendo od czasów Virtual Boya. Ale nawet to jest logiczne, bo jak ryzykujesz, nie zawsze trafisz. Tyle, że Wii U było zaczątkiem Switcha, Gamepad, hybryda, Off T V Play, tryb handheld. Te eksperymenty to podwaliny pod Switcha i element sukcesu i sprzedaży stu pięćdziesięciu milionów sztuk tej konsoli. I to jest piękne w Nintendo. Z błędów wyciągają wnioski. Mimo nieudanego Wii U, Switch się udał. A to przecież podobna, tyle że poprawiona idea. No i przechodzimy do tak naprawdę moim zdaniem fundamentu podstawowego sukcesu tej marki, czyli gry ekskluzywne, bo to, co możemy og- ograć u Sony na PlayStation, wychodzi praktycznie zawsze po jakimś czasie na P C. Xbox, w sumie Microsoft mówi, że wszystko jest Xboxem, więc nawet nie wiem, jak to skomentować. No ale cóż, Sony, no tak, mamy Spidermana na P C-cie, God of War'a na P C-cie i Horizona na P C-cie.
Super, fajnie. Ale Nintendo? No nie zobaczysz Mario, Zeldy, ani Pokemonów na Steamie, bo oni wiedzą jedno. Ich gry sprzedają ich sprzęt i ich marki są bezcenne. Mario Kart osiem to gra, która wyszła jeszcze na Wii U z dwa tysiące czternastego roku, a dalej sprzedaje się jak nowe gry triple A. Seria Zelda robi przewrót w branży i od lat to jedne z najlepiej ocenianych gier. A postacie takie jak Kirby, Yoshi i wiele innych to wręcz legendy dla Nintendo. No i nie zapomnijmy o ekskluzywnych <laughs> Pokemonach. Nintendo trzyma swoje ekskluzywy jak skarb. Czy to chciwe? Tak, ale czy skuteczne? Jak najbardziej. Wiedzą, że tym wygrywają. I wydaje mi się, że Nintendo ma dość prostą filozofię. Nie musimy być najmocniejsi, żeby być najlepsi. Udowadniają od wielu lat, że nie wygrywa się mocą, nie wygrywa się grafiką. Wygrywa się pomysłem, filozofią i konsekwencją. Game Boy wygrał z Atari Lynx, bo trzymał baterię mimo braku kolorowego ekranu. D S wygrał z P S P, bo był innowacyjny i tańszy. Wii wygrało z P S trzy i trzysta sześćdziesiąt, bo było zabawą w czystej postaci i także było tańsze. Switch wygrał z P S cztery, Xboxem One i moim zdaniem wygrywa <laughs> nawet z P S pięć i Xboxami Series, bo dał wolność, mobilność i naprawdę genialne gry na wyłączność. Sony i Microsoft robią nowoczesne, szybkie, ciężkie sprzęty, a Nintendo robi sprzęty, które mają po prostu dawać frajdę. No i to jest właśnie fenomen Nintendo. Firma, która nie ma najmocniejszych konsol, zwykle jest generacja albo i więcej do tyłu. Czasami wypada z torów, jak przy Wii U, i ignorowała nasz rodzimy rynek latami, a mimo to od dekad miażdży sprzedażowo konkurencję i pokazuje, że w grach chodzi o jedno. O frajdę. Nie o piksele, nie o teraflopy, nie o cztery K. O pomysł, charakter, o ryzyko. I dlatego Nintendo nie musi walczyć ani z PlayStation, ani z Xboxem, bo oni grają w inną grę. I tę grę wygrywają.